Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Alien, zapraszam was do Red Dead Redemption dwa. Dzisiaj przygotowałem dla was kolejną mapę skarbów, mapę zatrutego szlaku, skażonego szlaku, jakoś tak to będzie się nazywało. Czyli do zdobycia aż cztery sztabki złota, równowartość w dolarach to dwa tysiaczki, dwa tysiące, które możecie mieć już praktycznie na samym początku gry, bo jak tylko trafiamy do Valentine, możemy pojechać w tą lokalizację, którą za chwilę wam pokażę, odebrać mapę, pojechać w kolejne dwie i trzecia lokalizacja to już będzie położenie skarbu, e, także kilkanaście minut macie kolejne dwa tysiące, wczoraj było chyba tam półtorej, tak, dzisiaj kolejne dwa, macie już razem łącznie trzy i pół tysiąca od samego praktycznie początku gry, e, także myślę, że zajebista sprawa. Także nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na dole pod filmikiem, wcisnąć ten czerwony przycisk, bo ciągle mi te statystyki brzydko wyświetlają. Ciągle jest większość widzów jednak bez subskrypcji, tylko około piętnaście do szesnastu procent widzów subskrypcję zostawiło, więc nie róbcie mi tego i zostawcie subka, żebym wiedział, że jednak ufacie, że te materiały są dobre i że będą dobre.
Whoever shoots the most bottles wins, okay? All right. All right. Stand alongside me. As soon as you pull your weapon and aim, we let fly.
Zostawcie również łapkę w górę, a także jakiś komentarz po sobie, będzie mi bardzo miło. A teraz lecimy z tematem. No i dobra, zaczynamy u góry mapy, nieopodal jeziorka Karin Lake. E, znajdziemy tam w tej malowniczej, pięknej, śnieżnej okolicy strasznie już raczej zdezelowaną chatkę. Czyjaś melinka tutaj. I w tej chatce, jak widzicie, nawet ognisko się pali, ale nas interesuje łóżko, a konkretnie skrzynia, która znajduje się pod łóżkiem, bo to w niej właśnie znajdujemy mapę skażonego szlaku, mapę skarbów, o którą nam chodzi, jedną z cenniejszych chyba tutaj map, jeśli nie najcenniejszą e, mapę skarbów w grze. Tak jak mówiłem, ona nam daje e, cztery sztabki złota, dwa tysiące dolarów, więc naprawdę jest to e, kupa kasy, tym bardziej, że tak jak mówiłem wcześniej, mamy to dostępne od samego początku. No i jak widzicie, tutaj musimy się, e, mamy oczywiście już namiary na kolejną loka-, lokalizację, czyli twarz w kształcie, twarz w kształcie skały, <laughs> skałę w kszt-, w kształcie twarzy eee, i tam jakieś drzewa narysowane, więc musimy udać się w kolejną lokalizację. No, nie jest to taka oczywista dość lokalizacja, chwilkę trzeba się jej naszukać. Ja was już tam zabieram, także przenosimy się w okolice Rhodes, Limon. I tutaj mamy właśnie Face Rock, ona jest nawet tak oznaczona, jeśli już kiedyś przy niej byliśmy, to na mapie będziemy ją mieli oznaczoną jako Face Rock. No ale jeśli nigdy w tej okolicy nie byliśmy, no to niestety możemy nie kojarzyć tego terenu. I tu jak widzicie teraz, zobaczcie ujęcie mapa, Face Rock, mapa, Face Rock, idealnie to samo, czyli musimy się udać koło tego suchego drzewa na szczycie, minąć je boczkiem i na dole gdzieś tam za zakrętasem powinniśmy mieć jakiś pieniek, także lecimy w tamtą stronę.
I w tym pieńku prawdopodobnie powinna się znajdować właśnie mapa skarbów, której szukamy. Także mamy ten pierwszy suchar, ten suchar mieliśmy minąć i drugi slalomik zrobić po to, żeby... Chociaż tu widzę, że nie trzeba robić żadnego slalomku. Jesteśmy przy pieńku i teraz wystarczy tutaj zapewne pogrzebać gdzieś w okolicy, żeby znaleźć sobie ten skarb. Także koniu, odejdź, idź sobie, sio, sio, sio. No. I uparty, nowy koń, więc uparty jeszcze. Jak widzicie, mamy opcję przeszukaj. Możemy sobie zajrzeć i dostaniemy kolejną wskazówkę, czyli mieliśmy mapę z pierwszą wskazówką, teraz dostajemy wskazówkę drugą, będziemy się musieli udać w kolejną lokalizację. A to myślę, że dla tych, którzy eksplorowali już świat tutaj gry, no miejsce na pewno znane, czyli jest to taki kopiec w kształcie węża, e, który znajdujemy tam w okolicy Annesburga, bardziej tego New Hanover, czy jak to się tam nazywało, tego portu rybackiego. E, tam mieliśmy w tej okolicy właśnie ten wąż, za chwilę wam to pokażę, te miejsce na mapie. Czyli musimy się udać do tego węża i tam już jest jasno pokazane, że w jego oku e, Van, Van Horn, Boże, ja nie wiem czemu New Hanover, zawsze mówię na Van Horn, jakoś mi tak, no ale wiadomo, o co chodzi. W okolicy New Hanover mamy tego właśnie kopiec w kształcie węża, tam musimy się udać po kolejną wskazówkę. Okidoki. Jestem na miejscu. Także dla tych, którzy jeszcze nie znają tej lokalizacji, jak widzicie, to jest właśnie taki usypian, usypany z piachu e, starożytny jakiś, jakiś, jakiś właśnie kopiec mm, w kształcie węża. Chyba się często powtarza słowo kopiec w kształcie węża, ale to jest chyba e, inaczej się nie da. Tak czy siak, mamy tutaj właśnie usypany ten kopiec i musimy udać się do jego oka, czyli schodząc tutaj sobie, jeśli wdrapiecie się oczywiście na tą wieżę, żeby sobie go zobaczyć, a warto, jeśli jeszcze tu nie byliście, to warto, bo Artur sobie rozrysuje wtedy w swoim notatniczku, odnotuje tą lokalizację, będziecie ją mieli już w notatniku, będziecie ją mieli na mapie zaznaczoną właśnie. Eee, Po tym jak to zrobicie, tak, biegniemy sobie tutaj do oka. Jak widzicie, mamy zaznaczone na mapie właśnie, że w oku ma się znajdować kolejna wskazówka, czy tam skarb. Tutaj wiemy, że to będzie jeszcze wskazówka, więc wkładamy łapkę i czekamy na następną lokalizację. Grzebrzaj w dziurce, grzebrzaj. No i dobra, jeszcze dodatkowo dostaliśmy sobie tutaj obrączkę, tak, także też będzie jakiś dodatkowy hajs. I widzimy tutaj jest wodospad, na dole jest rysunek dwie jaskinie, że mamy wybrać tą po prawej. Tu już nie jest tak łatwo, no tych wodospadów w grze jest kilka, także już zabieram was w odpowiednie miejsca, jest ono niedaleko, to jest Elysian Pool i tutaj właśnie wodospad, z którego ta rzeka, mm, tu, wodospad, którym ta rzeka wpada do jeziora, o tak będzie poprawnie. Jak widzicie, to jest dokładnie to miejsce, mamy suchar pień, jest rzeka, wszystko się zgadza, także musimy teraz pobiec i no, naturalną koleją rzeczy wbiec, wbiec pod niego. Ja tutaj w ogóle w tej grze miałem takie zboczenie, że jeśli <laughs> widziałem jakiś wodospad, to od razu biegłem sprawdzać, czy tam właśnie nie ma czegoś.
W większości przypadków niestety, no okazywało się, że pusto, ale tu nawet zobaczcie, tu tak fajnie wszyscy to brali od razu, że to jest jaskinia złota, no tu mamy po prostu skażoną, brudną wodę niestety, nie złotą. E, ale tak czy siak, wchodzimy do tej jaskini, zapalamy sobie lampkę. Jak tylko pokaże nam się tutaj takie rozszerzenie, że, że jest tego dłużej, wyjdziemy z korytarza, musimy zejść sobie na dół, tylko ostrożnie, żebyście za szybko nie spadli. Schodzimy na dół i tu będziemy mieli taką drobną grotę, którą będziemy mogli przejść na drugą stronę, czy, czy raczej korytarz będziemy musieli przykucnąć i zejść sobie, przejść na drugą stronę. Jak widzicie, mamy właśnie tak jak to było, było rozrysowane wcześniej na mapie, dwa korytarze, lewy, prawy. Z mapy dobrze wiemy, jak za chwilę tutaj specjalnie jeszcze tak będzie ujęcie dokładnie. Mamy sobie wybrać tunel prawy i tutaj od razu jak tylko wejdziecie, skręćcie na prawo, bo tu jeszcze znajdziecie kilka ciekawych rzeczy. Najważniejszą z tego wszystkiego to jest skrzynia, w której również e, znajdziecie sobie tam biżuterię, czyli macie dodatkowo dwadzieścia pięć chyba dolarów jest za worek biżuterii, jeśli dobrze pamiętam. No i tutaj obojętnie, czy pójdziecie tą stroną, czy tą stroną, e, wyjdziecie i tak do tego tunelu, którym mamy iść, także ruszamy dalej tym tunelem. I jak tylko też znowu dojdziemy do kolejnego takiego rozwężenia, tutaj uważajcie, żeby nie spaść na dół, to jest dość, za szybko wybiegniecie, moglibyście polecieć na dół, od razu giniecie i musicie znowu tu wbiegać. Skaczemy tak jak ja w tym momencie, tak jakbym chciał wskoczyć do tej dziury na górze, po to, żeby tu na pewno dobrze spaść na półkę, a następnie musimy zjechać na dół. No i jesteśmy praktycznie na miejscu. Teraz wystarczy, że wdrapiemy się tutaj sobie na skałkę, pogrzebiemy i mamy, tak jak mówiłem, tada, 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 cztery sztabeczki złota. dwa tysiące dolarów kolejne. Polecam wam nie wymieniać od razu, taka jeszcze mała rada. Nie wymieniajcie wszystkich sztabek od razu na hajs, bo tutaj system kar jest jakoś troszeczkę zależny chyba od finansów, które my posiadamy. I, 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 i jeśli zbyt dużo będziecie mieli pieniędzy, to chyba ich tam więcej tracimy, jeśli giniemy, jeśli dobrze kojarzę. Coś takiego słyszałem, to tam nie jest też jakiś, nie bierzcie tego za pewniak. Ale jeśli nie potrzebujecie w danym momencie ileś tam gotówki, to lepiej trzymajcie sobie to w złocie. Tego wam nikt nie ukradnie, przynajmniej ani z torby, ani nic takiego. Gotówkę na przykład właśnie, jeśli e, przy jakiejś akcji by nam ukradli, no to ją wtedy byśmy mogli tracić, oczywiście, gdybyśmy nie złapali złodzieja. Jak widzieliście tutaj wyjście, wracamy tą samą drogą, którą się śliznęliśmy i później od razu musimy wskoczyć na te półeczki skalne. To jest bardzo ważne, e, to jest taka już szybsza droga, wtedy po prostu wybiegamy już z powrotem do, do wyjścia. Jak widzicie, mam tą zwężkę i tutaj mogę sobie wyjść z powrotem na zewnątrz. Jeszcze ważna sprawa, jeśli byście chcieli, możecie pójść zamiast tutaj na lewo do wyjścia, to możecie pójść na prawo i tam jeszcze zeksplorować, tam jest jedna taka duża jaskinia. Kojarzę, że coś tam było, nie kojarzę co do końca. Wiem, że są nietoperze, ale wydaje mi się, że tam jakiś, nie wiem, coś do podniesienia było też. Nic jakiegoś drogocennego, ale myślę, że warto, warto sobie w ogóle zobaczyć tę jaskinię jako fajną lokalizację. No i dobra, moi drodzy, to było wszystko na dzisiaj. E, cały materiał, który przygotowałem, także kolejna mapa skarbów już niebawem.
Ja się na dzisiaj będę z wami żegnał, także jeszcze raz przypomnę o tej subskrypcji nieszczęsnej, żebyście nie zapomnieli zostawić. Fajnie widzieć, że doceniacie to, co robię. Jeśli zostawiacie również łapkę w górę i komentarz, jest mi niesamowicie miło. Oczywiście zapraszam was na live'y poniedziałki, środy, piątki, soboty, godzina dziewiętnasta dwudziesta, tak mniej więcej startujemy. Ja się na teraz będę z wami żegnał, dziękuję bardzo, peace out.